Siema widzowie, jestem Grzegrii i w tym odcinku będę kopał z teleraczkiem, czyli graczem mojego serwera na diamenty, bo jak widzicie, on ma żelaznego seta, na pewno chciałby mieć diaksy, bo tu zabiję moby. No to ok, idziemy. Jak coś to tam to serwer Gave, to nie są żadne cheaty, bo to jest takie coś, jak się pisze ukośnik daily, to tu masz nagrodę i takie wiadomości to zwraca dla właściciela, więc nie mówcie, że ja oszukuję, dobra. To bez przedłużania idziemy po diaksy jakieś, bo by się przydało zebrać coś. Dobra, tu jest na pewno żelazo. Tu teleraczek już to kopie. Ja tu dam pochodnie. Tu jest jeszcze więcej żelaza. No creeper zaraz wybuchnie. I gdzie ja mam miecz? Okna? No jakby na inne okno sobie przełączyłem, a tu nagle coś mnie bije. Nie wiem, wypadałoby może znaleźć ten miecz, jak go gdzieś wyrzuciłem po drodze. No muszę ten miecz znaleźć. No nie, no nie da się. Muszę zaraz po ity wrócić. No nie da się nic napisać, bo od razu moby podchodzą. Jak ja mam coś napisać? Wytłumaczcie mi, jak ja mam coś napisać, jak coś próbuję napisać, od razu do mnie moby podchodzą. Teraz uciąłem dużą część nagrania, ale to dlatego, że w sumie nie znaleźliśmy żadnych diaksów, bo wszystkie cave'y już były wykopane z diaksów. Jak wcześniej kopałem na zbroję ze Staniszewskim, więc już nic nie zrobiliśmy, nie wykopaliśmy diaksów, ale przynajmniej zdobyliśmy trochę żelaza. Dobra, dalej tam. Nie! Czemu ja muszę mieć takie nieszczęście, że akurat musiałam prosto w lawę trafić? Bro.
A bo Teleraczek wcześniej napisał, że za godzinę będzie, bo teraz nie może, a później dopiero będzie. Dobra, to już jest niedługo baza. Przynajmniej trochę żelaza się udało znaleźć. Dobra, w końcu jestem. I tutaj już skończę film, ponieważ dalej nic ciekawego już się nie stało i tylko wyszedłem z serwera. Życzę miłego dnia, dziękuję za oglądanie i nara.